Cucumber. To było w poziomce. Jest grubo.
To jest dzierstwo.
To jest najlepsze żeberko, jakie jadłam w całym moim życiu. Dawać nam bułki. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Właśnie jestem w połowie make-upu. Jest niedziela, godzina 9 i ja już mam umyte włosy i jestem ogarnięta.
2.
I wiecie, dlaczego tak jest? Dlatego, że dzisiaj będę testować viralowe miejscówki w Warszawie. I jak się testuje viralowe miejscówki, to trzeba przyjść jeszcze często przed otwarciem. I właśnie tak będzie z pierwszym miejscem, które będę testować. Zamierzam tam być minimum pół godziny przed otwarciem i już mogą być kolejki, bo w tym momencie ta pierwsza miejscówka ma największe kolejki w Warszawie do jedzenia ever. Kończę make-up i jedziemy zobaczyć, co zastanę. Na ten moment, jeżeli chodzi o kolejki, to najgorzej było zdecydowanie w Japonii. To jest niesamowite, to są kanapki. Serio, jak o tym myślę, to to są po prostu kanapki, zapieczone kanapki. I to przeżyłam, więc Warszawa mi nie straszna. Nie udało nam się tego nagrać, ale słuchajcie, 9:40, nawet niecałe, i wychodzi pani i mówi, hehe, jednak słuchajcie, od 11 jest otwarte. Też jest napisane na Google i w zasadzie na drzwiach, to już nieprawda. Chyba 2 albo 3 dni temu zmienili na Instagramie wyróżnionych, że jednak od 11, czyli zamiast czekać pół godziny, będziemy czekać półtorej, czyli jednak jest grubiej niż w Tokio było. No ale zobaczymy, może warto, <laughs> mam nadzieję. Ale żeby nie było, to tą 11 sobie wymyślili chyba tak dosłownie wczoraj albo przedwczoraj, dlatego że jak widzicie, jeszcze jak przyszłyśmy, to wisiała kartka, że zapraszamy jutro o 10. I dzisiaj jest to jutro i właśnie nie ma 10, tylko 11. Dziewczyny, mogę zapytać, o której wy przyszłyście? W sensie jako, żeby być jako pierwsze pierwsze?
9:20, coś takiego.
9:20 jakoś byliśmy.
Pan to już nie wiem, od której wstał, <laughs> bo pan był jeszcze przed nami.
No to... A, okej, no to rzeczywiście poświęcenie, czyli jednak pan był pierwszy.
Pan był pierwszy.
Dobra, czyli 9:15, słuchajcie, pierwsi ludzie się pojawiają. Moi dziadkowie pamiętają czasy, kiedy się stoi tyle w kolejce, jeszcze nawet nie wie po co. My na szczęście wiemy po co. Po poziomki. Więc w tym momencie tak wygląda kolejka i aż jestem w szoku, jak to jest możliwe, że to nie jest Japonia, tylko Warszawa, ale jak widzicie, nie kłamałam, kiedy mówiłam, że to jest wiralowa miejscówka. Od razu jak dostawa dojedzie o 11, to otwierają i sprzedają. Tak mówi pani. Czyli po prostu to nie jest tak, że paniom się nie chce, tylko dostawa na godzinę 11. Nie ma się co denerwować, po prostu musimy czekać. Ale panie są pięknie ubrane na różowo, tak samo jak cały lokal. Ale teraz jak mam dużo czasu, to mogę od razu opowiedzieć wam o detalach, na przykład architektonicznych, wystrojowych. I fajnie, że dali kwiaty i makaroniki, tylko ciekawe, bo makaroniki wcale mi się nie kojarzą z tym miejscem, ale może ono się zrobiło popularne od jagodzianek dopiero niedawno, a wcześniej po prostu było taką cukiernią SEO i dlatego stwierdzili, że makaroniki. Ale ogólnie wygląda całkiem spoko i podoba mi się, że właśnie wszystko jest na różowo i właśnie nawet panie mają outfity różowe. Ale dziwne, że panie mówią, że czekają na dostawę, bo wcześniej coś przyjechało, coś wnosiły, więc może to były takie zwykłe... Uuu, dzieje się, moi drodzy, dzieje się. Ej, ale pachnie z tego auta, Jezu. Ale no serio, zobaczcie, jakie zaparowane szyby.
Jakby tam trzymali nie wiadomo co. Ej, ale zobaczcie, że kolejka się odbija w tym wanie. Nawet nam bułki. Z tego całego przyjęcia zapomniałam wam powiedzieć, gdzie jesteśmy. Urszi Cakes. Najbardziej wiralowa cukiernia teraz. Znana głównie z ich jagodzianek, ale też z poziomanek. Poziomnianki, tak. Więc spróbuję spróbować tych z poziomkami i tych z jagodami i zobaczyć. O, czyli na to panie czekały! O Jezu, nie wierzę. Ej, ale to jest... O Boże. Nigdy nie widziałam chyba tak dużo poziomek w jednym miejscu. O, i jagodzianki też! Wow! Ej, ale panie powiedziały, że czekają na dostawę, a jeszcze nie ma 11. Może otworzą nam wcześniej. Mamy godzinę 10:30, czyli w teorii pół godziny po otwarciu i kolejka już prawie wychodzi poza budynek. Ej, ja jestem w szoku, naprawdę. No ale z drugiej strony nie ma co się dziwić, dlatego że w teorii już teraz powinno być otwarte, więc akurat ta ilość ludzi, która by normalnie teraz już wchodziła, nadal stoi w kolejce, więc teraz jest jeszcze większa kolejka pewnie niż normalnie, standardowo. Ale dziwne jest to, że mają ocenę tylko 4,3 i niecałe 160 opinii, więc jak na takie wielkie kolejki, podobno non-stop, to jest to bardzo mało. Otworzyli, uwaga. Ej, nie wierzę, że jesteśmy czwartymi osobami dosłownie. Mamy jagochmurka, chlebodzianka i poziomeczka.
Czyli jedną poziomkę, jedną jagodę oddzielnie.
Okej, tak to się nazywa. Na pewno jedną tą poziomkową, jedną taką jagodziankę zwykłą, taką w środku i tą jedną mali bombę. Panie tutaj pakują albo w te takie pudełka cukierniane, albo w takie ładne różowe i można też na miejscu. Ej, ale te poziomki są gigantyczne, one są jak mój paznokieć. Ta jedna poziomka, zobaczcie, jakie są wielkie. Ale tutaj panie mają presję. Naprawdę, po prostu od 9:30 już wszyscy stoją, czekają. Ej, ale fajne. A jaka jest historia tego odbicia?
Jak się jagódki, to się palce wrzucą i dlatego.
Cute, mega fajne. Ej, zdobywcę. Uhu, wystanę. <laughs> Dobra, nie mówcie nic, nie mówcie nic, ja nie mogę wiedzieć jeszcze. Z tego całego przyjęcia zapomniałam powiedzieć, że panie jednak otworzyły wcześniej, przed 11, chyba 10:45 mniej więcej, coś takiego, więc chwała im za to. I teraz zobaczmy, jak to będzie wyglądało. To jest w ogóle mega uroczy patent z tym, że takie są jakby odbite jagodziankowe palce i uwaga. Oh yeah! To jest wielka jagodzianka, znaczy to jest gigantyczna porcja, bo ona jest taka wielkości dłoni dosłownie. Ta jagodzianka też jest z tych takich większych, więc zdecydowanie fajnie, ale to kosztuje 6 dych. Słuchajcie, 6 dych za jagodziankę, albo w zasadzie za poziomkankę, więc naprawdę spróbujmy, zobaczmy, co to będzie. Ej, to się nie da podnieść. O, na pewno środek jest bardzo płynny, bo dosłownie ledwo mogłam unieść tą jagodziankę. Zobaczcie, jak wygląda tutaj. Muszę to przerwać. Okej, są całe jagody. Nie jest to zrobiona pasta, tylko po prostu właśnie taki bardzo jagodowy, jagodowy środek. Na pewno jest bardzo chrupiąca ta posypka, znaczy ta kruszonka, ale Jest bardzo mało ciasta, bardzo dużo jagód, posypka, kruszonka jest super chrupiąca. Nie są ani za kwaśne, ani za słodkie, bo jagody rzeczywiście czuć, że są takimi fajnymi, dojrzałymi jagodami, ale porównywalnie dobre są w słodki słony od Gessner. Czy są warte swojej ceny? Myślę, że jak ktoś lubi jagodzianki, lubi jagody, to zdecydowanie bym dała okejkę. No to uwaga! Poziomkówka, poziomkanka. A właśnie teraz widzę różnicę, jakie wzięłam do ręki. Ta jagodzianka była jeszcze taka delikatnie ciepła, a to jest zupełnie zimne, czyli pewnie te były trzymane w lodówce, są takie zimne bułki, a to właśnie są takie typowo pieczone jeszcze dzisiaj. Ale śmiesznie, bo to dla mnie wygląda po prostu jak placek. Tu mamy bitą śmietanę, właśnie są poziomki i jeszcze są o dziwo posypane tym cukrem pudrem. No ale też jest kruszonka taka sama albo podobna jak przy jagodziankach, więc to powinno być przepyszne, ale mega pachną te pieczarki, <laughs> ale mega pachną te poziomki, że dosłownie zaczęłam się ślinić, więc uwaga, pierwszy gryz. Spróbuję tak ugryźć, żeby mieć właśnie te poziomki. Odpada kruszonka. Okej. Rozumiem, dlaczego niektórzy mogli powiedzieć, że to nie jest do końca warte. Szczerze, mi to nie urywa tak dupy jak ta jagodzianka, ale to pewnie dlatego, że sam smak nie jest aż taki dobry. Na pewno główną robotę robią poziomki. Po prostu poziomki są przepyszne i to jest taki trochę smak dzieciństwa, ale ogólnie sama ta drożdżówka jest o wiele gorsza niż ta z jagodzianki. Dalej mamy bitą śmietanę, która też jest taką zwykłą bitą śmietaną. Nie ma tutaj nic epickiego. Szczerze, tą drożdżówkę się kupuje głównie dla poziomek. Dla mnie idealnym połączeniem było, gdyby poziomki były w tej drożdżówce. Jakby ona była właśnie taka cieplutka i z mocno chrupiącą posypką, kruszonką. Tutaj ta kruszonka nie jest taka chrupiąca. Mi się wydaje, że przez to, że ona jakby jest z lodówki, trochę już może dłużej leży, nie mam pojęcia. Ale spróbuję jeszcze samej poziomki, bo zobaczcie, jaka to jest wielka poziomka. To jest największa poziomka, jaką widziałam w życiu. Uwaga. To jest smak lata, smak dzieciństwa. Rozumiem, dlaczego to może być takie wow, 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 ale szczerze w smaku bardziej mi pasuje ta. Wiralowe na pewno, zdecydowanie, bo gdzie indziej dostaniecie drożdżówkę z poziomkami. Czy warte swojej ceny? Bym powiedziała, że może to nie do końca, chyba że jesteście totalnie fanami poziomek. To uwaga, teraz czas na malinę z pistacją. Mamy tutaj maliny, krem pistacjowy, no i w środku jest wypchana właśnie malinami. Ale znowu ta drożdżówka jest zimna, więc tylko ta taka zwykła jagodzianka była na ciepło. Próbuję ugryźć tak, żeby wziąć trochę też pistacji. Może sobie przesunę ją nawet tu.
Okej. Chyba to jest biała czekolada z pistacją, jeżeli chodzi o ten krem. Mega fajne jest to, że te maliny w środku są kwaśne, ten krem jest bardzo słodki, kruszonka jest słodka i drożdżówka jest bardzo miękka. I szczerze, to jednak jest mój numer 2. Pierwsze to zwykłą jagodziankę, potem właśnie tą malinową i na samym końcu poziomkową, mimo tego, że poziomki są pyszne i są najlepsze na świecie, to jednak cała ta drożdżówka nie robi takiego szału. A tutaj za 35 zł mamy naprawdę wielką, ciężką, napakowaną malinami drożdżówkę i jeszcze krem pistacjowy. Więc to też jest genialne, jeżeli lubicie maliny, to koniecznie. Cały czas jest kolejka i to nawet do końca budynku, więc jest po prostu cały czas jest ta sama długość, a jest od otwarcia, no dobra, 40 minut od otwarcia, ale normalnie powinna być godzina 40 od otwarcia, więc jakby zaliczone, jesteśmy zadowolone <laughs> z zakupów.
No, bardzo były przepyszne.
Ale nie za 60 zł. Ta jedna to trochę przesadzili.
Prawda, prawda.
Ale rozumiem, no drogie składniki.
No więc moje zdanie jest takie. Dla mnie to najmniej jest smaczne, bo jest za kwaśne. Ładnie wygląda, zewnętrznie ładnie wygląda. A najlepsze dla mnie to z tą poziomką.
Ja wolę jagodziankę.
No widzisz, czyli dziadkowi nie przeszkadza ten kwaśność. Ja też wybrałam jagodziankę jako numer 1.
Bo on chodził do lasu po jagody.
Po jagody? A.
Jagody jako takie lubię, ale tu jest kwaśne.
Kwaśne. Jesteście gotowi na to, ile one kosztowały?
No, pewnie.
No dobra, no to uwaga.
<laughs>
<laughs> Jeszcze nic nie powiedziałam.
Spadnę z krzesła, pewnie takie są ceny.
Jagodzianka 30 zł.
O rajuska.
To z malinami 35.
Ile?
Ile to kosztowało? Jak już wiecie, że to 30.
No to pewnie ponad 40.
59 zł.
Ty się dobrze czujesz?
W życiu bym nie dała, w życiu wolałabym tego gniota <laughs> ugnieść swojego, niż bym miała za to dać tyle pieniędzy.
Prawie 60 zł, ale taka wielka, z dużą ilością poziomek, ale no.
O matko, no wszystko jedno. Wszystko jedno to jest draństwo, wiesz, to jest dzierstwo. No niemożliwe.
Ale po 2 albo po 3 godzinach właśnie zrobiły się takie oklapnięte. O nie, patrzcie, co znalazłam, co wyszło z poziomki.
Hodowlana, nie leśna.
To było w poziomce. Nie wszystkie miejscówki, które są wiralowe, muszą być dobre. I właśnie tej miejscówki, do której teraz idę, trochę się boję, dlatego że ma bardzo niefajne opinie ostatnio, ale ja muszę to przetestować, muszę sprawdzić. A mówię tu o maczy Sandry Kubickiej. Podobno są hejty na to, jak ta matcha jest przygotowywana i podobno jak ona smakuje, ale oceny na Google ma całkiem niezłe. W sensie 4,2 I tam chyba ponad 500 opinii, więc w teorii jest nieźle, ale muszę to sprawdzić ja sama swoimi kubkami smakowymi. Jeżeli chodzi o matchę, to ja bardzo zwracam uwagę na to, jaka to jest jakość matchy. Ona musi być z Japonii, pierwszej jakości, najlepszej jakości, taka wiecie, zieloniutka jak trawa i musi mieć ten pyszny, maczowy smak. Ważne, żeby nie było profanacji, tak? Czyli żeby nie było po prostu wrzuconego proszku, zamieszanego łyżką i zalanego, nie wiem, mlekiem czy czymś. Uwaga, Sandras matcha. Ale szczerze, są ludzie i ludzie wchodzą i cały czas widzę, że wchodzą. Natomiast ja bym nie nazwała tak swojej matchy. Ale okej. Ej, jest kolejka. Wchodzimy. Na pewno w środku wygląda bardzo ładnie. Jest tak zielono, ale nie maczowo zielono, tylko tak bardziej, można powiedzieć, delikatniej, bardziej estetycznie. Na tej rozpisce każda matcha wygląda przepięknie. Naprawdę jest takie bardzo zachęcające, więc to jest super fajne. Ceny są dosyć wysokie, no ale matcha w Warszawie teraz jest droga, więc załóżmy między 25 a 30 zł trzeba zapłacić za jedną. No i zobaczmy, czy to będzie warte. Mam pytanko, czy bardziej polecacie bubblegum czy rose? Rose. Rose? A bubblegum jest taka bardzo słodka?
Tak.
Okej.
Tak.
To weźmy do spróbowania może bubblegum i rose.
Dobra, jasne.
No, tak, żeby mieć pogląd.
Małe?
Dwie małe, no. Pierwszym spostrzeżeniem jest to, że dziewczyny, które obsługują, są mega miłe, super kochane, ale moim drugim spostrzeżeniem jest to, że na pewno te matche nie wyglądają tak jak na tych zdjęciach poglądowych. Rozumiem, że zdjęcia poglądowe mogą się różnić, ale nie aż tak. Wydaje mi się, że w takim momencie, kiedy wiesz, że twój produkt nie wygląda tak jak na zdjęciach, to można na przykład dopasować zdjęcia, zrobić inne grafiki, jakby coś tutaj zmienić, a tu jest definitywnie, że się patrzy i nie dostaje się tego, co człowiek by chciał, więc to są takie moje dwa pierwsze spostrzeżenia. A trzecim spostrzeżeniem jest to, że nie wiem, czy pamiętacie, tak jak mówiłam, zawsze patrzę na to, czy jakość matchy jest dobra. Właśnie pan tutaj podjechał samochodem, przed chwilą stanął nam na drugim planie i ja zapytałam, czy pan podjechał po matchę, a pan mówi, że nie on, ale żona. Więc jakby popularna ta matcha jest. Tyle, że ten kolor niestety sugeruje, że to nie jest pierwszej jakości matcha, taka najlepsza, no ale wiadomo, że ona wtedy jest też bardzo droga, więc nie każdy może sobie na nią pozwolić, ale uważam, że w takich miejscach akurat powinna być ta matcha najlepszej jakości. Więc jeżeli chodzi o matchę, to ja mam bardzo duże doświadczenie, bo zaczęłam ją pić pierwszy raz, jak byłam w Japonii, czyli jakieś 8 lat temu i jakby widzę, że mogłoby być lepiej. Tutaj na dole jest syrop różany, potem mamy mleko i na górze właśnie była wlana matcha i jest posypane płatkami róży. Więc teraz to przemieszam. Matcha numer 1. Jezu, żeby była dobra. Szczerze myślałam, że będzie o wiele gorzej. Po tych wszystkich wideo, gdzie ludzie wypluwali, wylewali i w ogóle mówili, że najgorsze, to ja zdecydowanie piłam gorsze matche w swoim życiu. Naprawdę, uwierzcie mi, ja piłam ich całkiem sporo.
Ja wzięłam sobie na owsianym. Rzeczywiście czuć dosyć mocno różę. Rzeczywiście nie jest to pierwszej jakości taka pyszniutka, pyszniutka, ale jest okej. Matcha numer 2, czyli bubblegum, który w ogóle nie wygląda jak bubblegum. Podejrzewam, że ten syrop jest właśnie taki o smaku gumy balonowej. No i tym razem ta matcha jest bez mleka, więc będzie miała zupełnie inny vibe. Ale szczerze, bubblegum mi się w ogóle kojarzy z takim mlecznym raczej, mleczną rzeczą, tak jak jakiś milkshake czy coś. No ale dobra. Najpierw spróbuję tak z wierzchu, żeby spróbować samą matchę z wodą, bo jeżeli jest matcha z wodą, to dopiero wtedy czujecie jakby jej smak, takiej maczy maczy. Już się wymieszało trochę tego syropu. Już teraz wiem, dlaczego do każdej maczy dodają syrop i nie ma takiej wersji maczy, wiecie, bez niczego. Jeżeli jesteście w jakimś miejscu, gdzie jest matcha i sprzedają maczę z wodą, to znaczy, że to jest dobre miejsce, że nie ma czego się wstydzić, bo tu rzeczywiście jak piję samą tą z góry, to jest bardzo gorzka i taka trochę błotnista. To nie jest właśnie taka pyszna, soczyście zielona matcha, tylko takie mech. Ale wymieszam to, żeby mieć słodką i balonową wersję.
It is awful.
O Jezu, ten syrop jest obrzydliwy. Bardzo żałuję, że to wymieszałam, może dlatego ludzie to wypluwali, bo ogólnie ten syrop nie jest dobry, więc mamy bardzo gorzką maczę. W sensie ja wiem, że matcha, nawet ta prawdziwa, taka najwyższej jakości, jest gorzka, ale nie w ten sposób. I teraz dostałam jakiś taki syrop gumobalonowy, który jest po prostu jak takie jakieś lody tutti frutti z lat 90.
Gówno.
Jakby, no nie wiem, no jest to złe, więc mi się wydaje, że tą maczę głównie ludzie mogli wylewać, ale rzeczywiście panie polecały bardziej rose, więc już wiem dlaczego. I jeszcze pomówmy o tej super wielkiej <laughs> ilości waty cukrowej, która nie wiem czemu ma cokolwiek mieć wspólnego z bubblegum, ale mi się jakby z bubblegum nie kojarzy. Dobra, już taka jest nie... Już jest za późno na tą watę, żeby została zjedzona w taki sposób, więc dodam ją chociaż tutaj. O Jezu, nie, ten syrop jest tak obrzydliwy. Dobra, już wiem, dlaczego ludzie... Dobra. Więc jeżeli miałabym ocenić te dwie macze, to bubblegum dla mnie to jest 0 na 5. 0 i nikomu bym nie polecała, żeby ją kupował i pił tym bardziej. Jeżeli chodzi o tą różaną, to jeżeli się lubi smak róży, to on jest dosyć intensywny, więc trzeba lubić. I wtedy to jest takie 2,5 na 5 bym powiedziała, bo też jest dosyć słodka, bardzo mocno różana, no ale taki wiecie, deserek maczowy bardziej. Jest na pewno lepiej niż się spodziewałam, ale tu I know why. Teraz czas na kolejną miejscówkę, która jest najpopularniejszą miejscówką na najpopularniejsze kluchy w Warszawie teraz, najbardziej wiralowe, czyli chińskie kluchy Biang Biang. I ta miejscówka ma ponad 1000 opinii na Google, więc z tych takich naszych wiralowych miejscówek to jest bardzo dobry wynik. I 4,5 gwiazdki, moi drodzy. To jest gourmet sytuacja. To jest sytuacja, która wymaga mnie i pojawienia się tam, żeby zweryfikować, czy to jest pyszne. Jeżeli chodzi o te kluchy, to ja szczerze mówiąc nie słyszałam o nich, zanim one się stały wiralowe i też obviously ich nie jadłam w żadnej z tych miejscówek, więc dlatego jestem wyjątkowo podekscytowana. A jeżeli ogólnie chodzi o kuchnię chińską, to bardzo lubię, Nie jest moją ulubioną, ale może się stać, więc zaraz zobaczymy, czy warto, czy nie warto. Ja już wcześniej słyszałam o tej miejscówce, która się nazywa My Food China i tutaj podobno bardzo często są kolejki, ale my idziemy na obiad, więc jak widzę z zewnątrz, nie ma nikogo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zajmiemy sobie stoliczek, tak żeby nikomu nie przeszkadzać. I od razu powiem wam, że jest taki zapach właśnie jak w azjatyckich takich knajpach typu takie ala barowe, ale to jest dla mnie spoko, to jest dla mnie fajnie. O, i pani przynosi ten menu. Na pewno jest tutaj bardzo ładnie, akurat nie w tym kącie, w którym ja siedzę. Pokażę wam właśnie, jak to wygląda z drugiej strony. Jak widzicie, tutaj mamy w ogóle jakąś instrukcję gotowania kluchów. Tam jest jeszcze jakaś tabliczka My Food China, są ogólnie figurki, bardzo dużo się dzieje ładnego. I tutaj zobaczcie, że na suficie są materiały z napisami, tutaj mamy też lampiony z napisami, tutaj jest jeszcze lampion właśnie z jakimś pejzażem, można powiedzieć, więc ogólnie mega fajnie. Nad toaletami mamy rybki koi. No jest taki trochę pomieszany wystrój, ale ja sobie wybrałam taki kącik, żeby właśnie nikomu nie przeszkadzać. Na razie nikogo tutaj obok nas nie ma, ale są jeszcze 4 osoby oprócz nas, więc ogólnie no nie ma tłumów, ale ktoś jest, nie jest pusto. Ale jest tu zdecydowanie tak bardziej restauracyjnie, w sensie, że dostajemy menu od razu, natomiast widzę już, że zamawia się przy kasie. Na pewno tutaj jest ogólnie całkiem sporo wiralowych rzeczy. Wiem, że są wiralowe takie ogórki na ostro, ale to, po co ja tutaj przyszłam. Szeroki makaron w sosie z gorącym olejem. Biang biang. Noodle with hot oil, czyli to jest akcja typu po prostu makaron z gorącym olejem, takim, znaczy spicy olejem. Wiem, że tutaj jest też opcja z żeberkiem. Nie ma tego w menu, ale jak się przyjrzy człowiek przy kasie, to jest właśnie takie wielkie ogłoszenie, że tam można wziąć sobie ten makaron, żeby nie było tak zbyt delikatnie, to można sobie wziąć żebro. I my sobie takie żebro na pewno weźmiemy. I właśnie muszę wziąć te ogórki też. I to jest, uwaga, cold cucumber. Więc bierzemy cold cucumber. Jeżeli chodzi o ceny, 18 zł za ogórki. To brzmi dużo, ale ja widziałam wielkość tej porcji. To jest cały talerz ogórków, więc moim zdaniem to jest ok jak na restaurację. Sam makaron bez mięsa 28, chciałam powiedzieć 28 tysięcy.
Ile?
28 zł, ale z żebrem jest, uwaga, 58, więc idziemy zamówić. A, jeszcze weźmiemy picie. Bym poprosiła te kluseczki z tym żebrem wołowym i do tego jeszcze ogórki, te na ostro. I może macie zieloną herbatę?
Tak jest jaśminą, czerwoną i chryzantemą.
To może jaśminową. Tutaj jeżeli jeszcze chodzi o to, co dostajemy na stoliku, no to mamy pałeczki. Mamy do tego jeszcze taki ostry sos chili, znaczy to jest w zasadzie olej chili. Jeszcze do tego są wykałaczki i mamy sól, ale niestety jest troszeczkę zardzewiałe wieczko, więc no jest taka knajpa azjatycka. Tutaj w ogóle jeszcze na wejściu jest taki imprezowy kotek. <laughs> Dopiero teraz widzę, że tutaj są w ogóle jakieś te hologramy, coś jest wyświetlane, więc wieczorem to musi wyglądać zupełnie inaczej, bo jak widzicie, tutaj się wyświetlają rzeczy cały czas. Śmiesznie, że to ma dwie nazwy, bo jedna nazwa to jest My Food China, A druga nazwa to jest Xiang Wei Mian Guan. Cokolwiek by to nie znaczyło, bo niestety nie znam chińskiego. Powiem wam tak, moi drodzy, jest grubo. Te kluchy są naprawdę gigantyczne i to żebro jest wielkie i widzę, że jeszcze do tego jest posypane jakimś taką ala fasolą czy czymś i do tego jeszcze mam ogórka i to mnie akurat dosyć mocno zdziwiło, bo nie widziałabym w tym ogórka, jakby w tym całym daniu. Natomiast mega cute jest to, że to jest taka mała chorągiewka z napisem Rich. I teraz nie wiem, czy to jest rich flavor, czy to jesteś po prostu rich bitch, że to kupujesz. Takie wielkie żebro i taka wielka miska kluchów w Warszawie za 58 zł to jest naprawdę spoko. Jak widzieliście, kupiłam drożdżówkę, która była droższa od całego tego dania, więc tutaj zdecydowanie cenowo wychodzi na plus. I śmieszne jest to, że chyba tutaj gdzieś jest jakaś ostrość w powietrzu, bo jak gadam i wdycham, to mam takie, <laughs> że mnie drapie w gardle po prostu od ostrości, więc mam nadzieję, że to nie jest to. Ale mamy też ogóreczki i ogóreczki są całkiem sporą porcją. To jest w ogóle taki śmieszny talerzyk chyba z Ikei w ogóle, taki jak sobie kojarzę, że to jest taki ikeowski. No i naprawdę tu jest chyba cały ogórek ścięty. I on jest w takiej zalewie, która wygląda mega pysznie, ale mega ostro, więc przetestujmy wszystko. Uwaga, test ogórka. Ostre, ale jeszcze chrupiące. Nie są takie glutowate i takie gumowate, tylko jest crunch. Ja w ogóle kocham ogórki w lato, więc to jest taki zimny, ostry ogór. Taką przystawkę zdecydowanie polecam. Myślę, że dałabym im 5 na 5. Nie mam żadnych zarzutów. Żadnych. <laughs> Jest po prostu dobre.
Bardzo ciekawe. O Jezus, pikantne są naprawdę.
Ostre, no.
Mhm. Ale są fajne, chrupiące, serio.
Jeszcze im więcej ich zjesz, to jeszcze bardziej są ostre.
Ale taka przyprawa jak do mięsa.
Do mięsa?
No, taka mięsna trochę.
Dla mnie jest taki sos sojowy z olejem chili i sezamem. Szczerze to nie wiem, czy to powinno się wymieszać, czy to powinno się jeść tak osobno, bo nie wiem, czy te ogórki powinny być jakby w środku, ale spróbuję tej fasoli, bo to jest jakiś taki dodatek. Ale to jest chrupiące. To jest taka jakby prażona fasola. Smakuje jak popcorn w ogóle. Mega dziwne. Nie, zaraz to są... Ja fasola. A to są orzeszki ziemne. Odkrycia smakowe Agi. Zobaczmy, co to jest, bo to wygląda jak po prostu zwykły taki pościerany ogórek. Tak właśnie jest. Więc mi się wydaje, że może trzeba to wymieszać, ale to za chwilę. Chyba nigdy nie miałam takiej porcji mięsa nigdzie, więc sprawdzę sobie, jak to będzie smakowało. Jakie miękkie. O! To żebro się rozpływa. No, w sensie ono się po prostu... Ja za to żebro bym dała 58 zł. Bez kluchów. Po prostu za to żebro. Jest tak przepyszne, tak mięciutkie i tak soczyste. Jezu. Zdecydowanie rich, rich. No to da, słuchajcie, kluchy. Jest tu trochę bardziej skomplikowana opcja, bo one tak przywarły do siebie. Zobaczcie, że one są takie, że Nie za bardzo chcą się ruszać w ogóle w tym oleju. Jakoś trzeba by było je tutaj, że są takie, wiecie, sztywne zupełnie. O, ja po prostu boję się, że one się porwą, a nie będą się ciągnąć, więc nie wiem, o co chodzi, nie wiem, dlaczego tak jest, ale spróbuję tak trochę rozluzować. Chcę doświadczyć tego doświadczenia ciągnących się szerokich kluch, a tu mamy, tylko widzę, że ta kluska jest szeroka, ale nie zmienia to faktu, że nic się z nią nie dzieje, bo zobaczcie, cały płat się podnosi i się cała ta miska kluchowa. Więc to może być trochę bardziej skomplikowana sytuacja i może mnie to zawiedzie niestety.
A few hours later.
Bo wiem, że jak się je porwie, to już jest po zabawie. O, może spróbuję przerzucić, tak. O, okej, coś tam się zadziało, ale one są sztywne. Ja przyszłam właśnie na zabawę kluskami. Uwaga, udało mi się zdobyć największego klucha, jakiego widziałam w całym swoim życiu. Czyli jednak moje mieszanie oleju się na coś przydało, tylko jest strasznie śliski w ogóle. Tego się nie da zjeść. Ej, te kluchy są bardzo mięsiste, że to jest coś pomiędzy makaronem a kluskami i są takie treściwe, że to nie jest makaron, makaron. I rzeczywiście to jest ostry olej, ale ma też w sobie czosnek, więc jest bardzo intensywny w smaku i jest super przyjemny w jedzeniu. To jest najlepsza rzecz, jaką ostatnio jadłam. Jeszcze w połączeniu z tym żeberkiem. Jeżeli to nie jest 6 na 5, to nie wiem, co to jest. Jedyne, co mnie zawiodło, to to, że te kluchy właśnie już się aż tak bardzo nie ciągnęły, ale może, nie wiem, to trzeba jeść od razu, od razu, a ja trochę jednak czekałam, więc one się może wtedy skleiły. Nie zmienia to faktu, że są przepyszne w smaku, nawet jak są sklejone, tylko już nie ma tej takiej, wiecie, satysfakcji, że wszystkie kluchy są oddzielnie i że są takie mega ciągnące, ale no, to też nie jest najgorsze, więc zdecydowanie miejscówka warta wiralowatości. Właśnie zauważyłam, że jak poruszyłam tym mięsem, to zobaczcie, że ono się zsuwa z kości. To jest po prostu done. Melduję, słuchajcie, że to jedno danie i ta przystawka na dwie osoby i nie dałyśmy rady dokończyć. Więc <laughs> jeżeli chcecie jakąś tanią randkę, moi drodzy, to tutaj zabierzcie swoją wybrankę lub wybranka, bo za 80 zł możecie zjeść cudowny obiad. Może bez drineczków, bez napojków, ale za to jak pyszny, jak satysfakcjonujący. Serio, 4 dychy za osobę, za przystawkę i obiad.
Fiu, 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 fiu.
Gourmet, polecam.
Aga Grzelak. Jeżeli miałabym podsumować te wiralowe miejscówki, to zdecydowanie dla mnie najlepszą, jeżeli chodzi o smak i cenę, jest My Food China. Tutaj po prostu nie ma żadnych faili, wszystko było idealne, perfekcyjnie, także mam ochotę tam wrócić i też nie ma kolejek, błagam, nie róbcie kolejek. <laughs> Proszę, żeby ich nie było, jak tu wrócę następnym razem. Numerem 2, no to zdecydowanie jagodziankowe miejsce. No i na samym końcu matcha. To jest mój ranking i czekajcie na kolejne filmy z wiralowymi miejscówkami. Dawajcie znać, które mam odwiedzić. Pa!